Witajcie na myjni ręcznej Tanning Oliwier. Dzisiejszy odcinek chciałbym skierować przede wszystkim do osób, które często myją swoje auto na myjkach bezdotykowych. Niestety mycie aut na myjkach bezdotykowych powoduje wiele szkód na Waszych autach, takich jak blaknięcie lakieru, blaknięcie plastików, czy też powstawanie wżerów na szybach, czy też lakierze. Jedyna forma tak naprawdę usunięcia trwale tych niedoskonałości to polerowanie ich mechaniczne. Chciałbym Wam teraz przedstawić nasz ostatni projekt półtorarocznego Audi Q7, które było od nowości myte na myjkach bezdotykowych. Auto było w opłakanym stanie. Udało nam się doprowadzić to auto do stanu fabrycznie nowego i zabezpieczyliśmy go na koniec nanopowłoką Nasiol. Sami zobaczcie, jak nam wyszedł ten projekt. Pozdrawiam serdecznie. Hej!